W godzinie próby niemieckie kule cmokały śmiercią za pomoc ukrywanie Żydów. Pragnie życia łatwo zrozumieć. Człowiek zawsze szuka miłości. My, Polacy, w godzinie próby daliśmy świadectwo odwagi. Za kromkę chleba, kubek wody niemiecki okupant mordował. Na skarpie lasu kryjówka Żydów. Chłopcy nocą nosili jedzenie. Trudy dźwigali z poświęceniem. Strach zaglądał do wszystkich rodzin. Milczenie to niewola prawdy. Ile ludzkich nieznanych dłoni przygarniało dziecięcych sierot. Trudno zliczyć, jedynie Pan Bóg. Obmyć ziarna z fałszywej obłudy. Siać obficie u góry świata. To słuszne, idziemy z honorem tłumaczyć nasze ofiary wojny. Na ogromnej płaszczyźnie wieków orzeł z gwiazdą znaki na niebie, wyprostować drogę z braćmi starszymi i razem zmierzać w stronę prawdy. Autor, syn, czytała mama.